Hej, z tej strony alilove kropka p l i w tym odcinku dowiesz się, jak w szybki sposób zapłacić sposobem przelewy dwadzieścia cztery za zakupy dokonane z aplikacji mobilnej AliExpress. W tym wypadku musimy poszukać jakąś, e, jakiś produkt, który chcemy zakupić właśnie w, e, aplikacji. Ja już tutaj akurat mam taki produkt, e, przykładowy w koszyku, więc zaznaczam go, wciskam Buy. Tutaj pojawia się nasza, e, pojawiają się nasze informacje odnośnie adresu i metody płatności. Ja mam zapisaną kartę, e, moją kartę płatniczą już od razu połączoną też z kontem Alipay, więc, e, mogę dokonać praktycznie od razu zakupu z, przy pomocy przycisku Pay Now, ale z racji tego, że chcemy zapłacić przelewami dwadzieścia cztery, musimy wybrać, e, Other Payment Methods i teraz dopiero wciskamy u dołu Place Order. Jak widzicie, zaczyna się ładować nasz, e, nasz tutaj, nasza nowa strona, w której możemy dokonywać płatności. E, póki co, e, sprawiliśmy, że złożyliśmy nasze zamówienie, ale jeszcze jej nie opłacamy. Teoretycznie można by wcisnąć, e, u dołu strony, tak jak widzicie, Other Methods, e, via Full Site, e, czyli mm, automatycznie przeniosłoby to nas na stronę logowania, ale z komórki. Z tym, że my jesteśmy wygodni i zrobimy to w prosty sposób, e, przechodząc na komputer. Także, e, co zrobiliśmy, pokrótce jeszcze podsumuję. E, znaleźliśmy produkt, e, kupiliśmy go, ale nie opłaciliśmy go, gdyż dokonamy tego, e, z komputera. Także przenieśmy się teraz na stronę, e, z komputera. Ok, znajdujemy się teraz, e, w wersji komputerowej strony AliExpress. Mm, Po zalogowaniu widzimy oto takie okno, jest to zakładka My Orders. W niej przechodzimy kolejno do zakładki Awaiting Payments, co też teraz robię. I w tejże zakładce widzicie, znajduje się poniżej, e, nasz produkt, który został przed chwilą zakupiony z aplikacji. Mm, Skąd wiemy, że produkt został kupiony w aplikacji? Otóż przy statusie pojawia się taka ikonka Mobile Order, co oznacza właśnie to, że e, zakup był dokonany z, e, aplikacji, e, na smartfona. Co ważne i co należy też dodać, że w tym wypadku cena zakupu z komórki jest traktowana też tutaj, y, i oczekuje ona na zapłatę. Więc jeżeli widzicie gdzieś promocję, że produkt na przykład kosztuje dziesięć dolarów, e, z komputera, a w aplikacji kosztuje już pięć dolarów, tak przykładowo, i dokonujecie zakupu z komórki, e, i macie do zapłaty te pięć dolarów i boicie się, czy, e, podczas płatności z komputera nadal będzie te pięć dolarów, to tak, Kwota zakupu dokonana w aplikacji jest niezmienna, jest stała, tylko należy w ogóle pamiętać o tym, by dokonać tej płatności. Co też ważne, taka kwestia dodatkowa przy okazji różnych eventów, jak na przykład jedenasty jedenasty czy też urodziny AliExpress, należy pamiętać, że w niektóre promocje należy opłacić maksymalnie w przeciągu dwudziestu czterech godzin, szczególnie produkty zakupione z kuponami. Nie wszystkie tego typu rzeczy mają taką, taki warunek, aczkolwiek zdarzyło już się parę razy mi i nie tylko mi, że zakup został anulowany automatycznie z powodu braku wpłaty w ciągu dwudziestu czterech godzin. Przeważnie na wpłatę jest dziewiętnaście dni. Ok, teraz przechodzimy standardowo do zapłaty metodą przelewy dwadzieścia cztery. W tym wypadku klikamy zakład, e, przycisk Pay Now. Pojawia nam się strona podsumowania, którą już zapewne bardzo dobrze znamy. E, ja już mam tutaj połączone moje konto Alipay, ale oczywiście chcemy przelewy dwadzieścia cztery, więc wybieramy Pay with Card or Other Payment Methods. E, na temat tego, jak połączyć, jak usunąć kartę, dowiecie się z innego poradnika na naszym blogu, również na naszym kanale na YouTube jest filmik z informacją odnośnie samego Alipay oraz, y, jaki mm, sposobach i też w ogóle zaletach, wadach płatności tą metodą. Ale wróćmy teraz do płatności przelewami dwadzieścia cztery. Klikamy tutaj właśnie ten przycisk Pay with Card or Other Payment Methods i mamy do wyboru standardowo przelewy dwadzieścia cztery. No myślę, że dalszą procedurę już znacie, wystarczy wcisnąć Pay Now i przeniesie nas to na stronę naszego, naszych dostępnych płatności bankowych. Wygląda to w ten sposób. No ja nie będę dokonywał zakupu, gdyż tak naprawdę nie chcę tego kupić, a to jedynie był taki przedmiot testowo-poglądowy. Dalej już sobie poradzicie. Oczywiście, jeżeli ktoś chce przelew trady-, przelew tradycyjny, to tutaj u dołu znajduje się ta ikonka od przelewu tradycyjnego. Także mam nadzieję, że ten krótki, szybki poradnik pomógł Wam, yy, pomógł w rozwiązaniu problemu płatności przelewami z, przy zakupach z aplikacji mobilnej. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli uważacie, że ten materiał w jakikolwiek sposób jest pomocny, dajcie oczywiście łapkę w górę i zachęcam też do subskrypcji naszego kanału, e, oraz odwiedzenia strony naszego bloga w w w kropka alilove kropka p l, jak i także naszego fanpage'a na Facebooku. E, link do tych wszystkich rzeczy, rzeczy znajdziecie w, e, opisie pod filmikiem. E, trzymajcie się ciepło, udanych zakupów. Cześć!